Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 29 września 2025 roku. Po 1308 Rozporządzenie Ministra Zdrowia punkt 1 z dnia 29 września 2025 roku zmieniające rozporządzenie w sprawie programu pilotażowego w zakresie edukacji żywieniowej oraz poprawy jakości żywienia w szpitalach myślnik Dobry posiłek w szpitalu na podstawie artykułu ustawy 5 ustawy z dnia 27 sierpnia 2004 roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja spóźń punkt 2 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 rozporządzenie Ministra Zdrowia z dnia 25 września 2023 roku w sprawie programu pilotażowego w zakresie edukacji żywieniowej oraz poprawy jakości żywienia w szpitalach myślnik Dobry posiłek w szpitalu Dziennik Ustaw pozycja z 2024 roku. Pozycja 940 1924 oraz 2025 roku. Pozycja punkt 1 wprowadza się następujące zmiany. Punkt 1 w paragraf a w punktu 2 wyrazy września 2025 roku zastępuje się wyrazami grudnia 2025 roku. Punkt 3 otrzymuje brzmienie. Punkt 3 ewaluacji, trwający do dnia 31 marca 2026 roku i obejmujący etap organizacji i częściowej realizacji programu pilotażowego od dnia 27 września 2023 roku do dnia 31 lipca 2024 roku oraz od dnia 1 stycznia 2025 roku do dnia 31 grudnia 2025 roku. Punkt 2 paragraf 13 w ustawie dwa wyrazy grudnia 2025 roku zastępuje się wyrazami marca 2026 roku. Paragraf punkt 2 rozporządzenie wchodzi w życie z dniem 30 września 2025 roku. Minister Zdrowia I. Sobierajska myślnik Grenda punkt 1 Minister Zdrowia kieruje działem administracji rządowej myślnik zdrowie na podstawie paragraf 1 ustawy 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Zdrowia Dziennik Ustaw pozycja punkt 4. Punkt 2 Zmiany tekstu jednolitego wymienionej ustawy zostały ogłoszone w Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1615 i 1915 oraz 2025 roku. Pozycja 1192 i punkt 1.